Daj pingwina. Ona
No już. A później powiedz, żeby brawo biła.
Daj. Pingwina daj. To zrób brawo. Brawo. Zrób brawo. Zrób brawo, Ala.
Jak jest ciemno tu.
Ładowało.
Mhm.
Zrób brawo. Brawo.
Weź wyciągnij tego gryzaka z tego.
Daj mi tego pingwina.
Ala, spróbuj. Pokaż, podaj mamie gryzaczka. Brawo! <laughs> Ile masz miesięcy, Ala? Ile, Ala, masz miesięcy?
Daj.
8?
Daj mi pingwina, daj. Daj pingwina.
Mamo, ja nie umiem to tak rysować.
8 miesięcy masz, Ala?
Mamo, nie, ja nie umiem to tak rysować.
No, no pingwin. Daj.
Mamo, ja nie umiem to tak rysować.
Zaraz ci pomogę, daj.
Nie da.
Daj pingwinka.
Zje.
Daj.
Daj mamie. Kurde, bo czemu nie zrobiłem tego?
I już pokażę, ja chyba tak robiłem tylko, okej? To jest
Chodź, ja ci pomogę, daj. Zostaw mi się bawić tym, ale ja ci pomogę, daj, chodź. Chodź, ja ci pomogę literki, no.
dlatego też macamy.
Daj małpkę.
Mamo, to tak, mamo, mamo, to zamiast tu.
Mhm. Daj małpkę. Daj.
Podaj mamusi małpę. Masz fryzurę?
Daj. Małpa.
Małpu. <laughs> Małpu. Małpa.
Mama!
Małpa. <clears throat> Mama się uczy pisać.
Mama już umie pisać.
Co ty nie powiesz?
Już, już. Tu robimy jeden zubek, tu drugi i tak. Proszę.
Dziękuję.
<laughs>
A to są nie, to ten. Taka.
Mama nie chce się pokazać na filmie, bo jest w piżamie.
Daj małpkę.
Tak?
Mhm.
Może być?
Może być, no.
To tak wygląda.
Daj małpkę.
Deska do prasowania stoi z tyłu.
Co to?
Majuchna. Co robisz?
Zobacz. Daj.
Malujesz sobie?
Pamiętam, to jest taśma, nie?
Hmm.
Małpa. A zrób brawo.
No może taką.
Tak ładnie robisz. Brawo.
No to tutaj.
Alunia. Co jesz? Klocka? O.
Nie, luzowym.
A uśmiechnij się, Ala. Alunia. Ala, zobacz na mnie. Popatrz na mnie, się ładnie uśmiechnij. Się tak ładnie uśmiechasz.
To tutaj, mama. Mama!
Tam.
Mamo!
<laughs>
Mama! Mama!
Ala! Uuu. Ala, zobacz, co ja mam.
Tu, tu, tu. A tutaj. Okej?
Mhm.
A tak. Ojej, rzuciłaś mnie małpą.
<laughs> Mama, tak wydała!
Nie wolno rzucać małpą.
Alusia, Ala.
Mama, tak wydała!
Uśmiechnij się do mnie.
Tak, klocek!
No się
<laughs>
Czekaj.
fajnie bawi.
Jaki piękny numer! I się pamiętam, okej?
Nie, nie, bo ona nie umie otworzyć.
Umie. <laughs> Zobacz, dobra klocka ona. O, zdjąć pokrywkę. No zobacz teraz, zobacz, co jest
Pim, pam, plam, plam.
Nie rzucaj, Majka, nie rzucaj.
O, macałam! To by się lat. To by się tutaj, okej?
Dobra, wystarczy.
Ona się bawi fajnie, a tu jeszcze są takie te fajne środki, tylko często Majka, ja zawsze pozbieram, posprzątam, a Majka to powyrzuca wszędzie, nie wiem po co.
Potem ja gubiłam kółka. Nie?
O! Bum. <laughs>
W lewo.
Zdążyłam.
Brawo, Maja, zrób brawo, ty.
Okej.